W dzisiejszym shortcie chcę Wam pokazać obroty silnika, które są zależne od temperatury zewnętrznej, jak i ustawienia samego sterowania temperaturą. Zobaczcie, co się będzie działo. W momencie, kiedy podnoszę temperaturę, którą chciałbym, żeby była na przykład sobie 22 albo 23 stopnie, automatycznie w silniku D4D Toyoty, ale to tyczy się głównie właśnie marki Toyota, silnik sam podnosi obroty do praktycznie 1100 obrotów do momentu, kiedy temperatura nie osiągnie temperatury bliskiej roboczej, lub możecie po prostu zmniejszyć tą temperaturę, powiedzmy, że teraz do 19 stopni, ale jak silnik jest bardzo zimny, to zalecam, żeby na początku ustawić na 16 stopni. Wtedy mimo niskiej temperatury silnika obroty będą w okolicach tych, które teraz są. Zatem nie martwcie się, wszystko jest ok.